Będzie, będzie nawałka, będzie się grało, nie śpiewa nikt, nic się nie stało, będzie ostro, będzie radośnie, znów uwierzymy, że umiemy grać.
Dzień dobry Państwu, witamy w studiu po spotkaniu Polska-Finlandia. Wraz ze mną eksperci Jakub Studziński, Igor Kireńczuk.
Witam serdecznie.
Witam.
Eksperta, eksperta Szkopka niestety nadal nie ma, ale proszę się nie martwić, wkrótce powinien się zjawić. Na początek mam dla Państwa niestety smutną informację. Nasz przyjaciel, jeden z zwierzaków, które typowały w eliminacjach Euro, Haker Koszatniczka, odszedł od nas. Jesteśmy winni Państwu tę wiadomość. A teraz przejdźmy może już do samego spotkania. pięć do zera, pogrom. Macie jakieś zastrzeżenia?
Ja myślę, że w tym meczu byłoby na siłę trochę szukania mankamentów w grze naszej reprezentacji. Nawet zawodnicy rezerwowi, którzy grali w tym meczu, myślę, że pokazali się z bardzo dobrej strony i myślę, że mecz jak najbardziej na plus.
No tak, bardzo, bardzo ładnie rozegrany ten mecz. Polacy przeważali, wysokie zwycięstwo i tak naprawdę Finowie nie mieli nic do powiedzenia. W jednej tylko akcji, akurat gdy nasi obrońcy się pomylili, była groźna sytuacja. Na szczęście wyszliśmy w, w tej sytuacji obronną ręką, a nawet nogą. No i, yy, no i zakończyliśmy ten mecz na zero z tyłu.
A co sądzicie o grze Arkadiusza Milika, tego wysuniętego napastnika? Um, no jednak trochę sobie z Arajurim nie radził, chociaż no nie jest to powiedzmy czołowy obrońca Europy. Czy jest w stanie zastąpić Lewandowskiego w razie jakiejś, jakiegoś urazu, kartek?
No Milik nie jest przede wszystkim przyzwyczajony do takiego mocnego gry z przodu, na jakiej pozycji gra Robert Lewandowski. Zawsze y, no, ma tą świadomość, że Robert jest w drużynie i, i jest na boisku, dlatego no myślę, że musiałby trochę na tej pozycji pograć. Jednak w meczu z Finlandią no troszeczkę mnie rozczarował.
No, trudno zastąpić Roberta. Wiadomo, w, w jakim momencie rozwoju kariery jest Robert, a w jakim Arek. No a poza tym Milik jest bardziej przyzwyczajony do, do gry z kontry, do gry, gdzie jest więcej swobody, niż do takiej, do jeszcze takiego autobusu, jak zostawili Finowie w tym meczu.
Właśnie jak rozmawiamy o tym postępie, o tej karierze, sądzicie, że przed Polską są złote lata, czy to jest to właśnie pokolenie, które po prostu jak skończy kariery, to znów spadniemy w szerzyznę? Ponieważ jeśli dodać, no, ocena reprezentacji nawet są bardzo różne w mediach zagranicznych. Niektórzy mówią, że potencjał i świetlana przyszłość, inni mówią, że szerzyzna i nic z tego nie będzie. Jak wy na to zapatrujecie?
Myślę, że szkółki piłkarskie w Polsce są na coraz wyższym poziomie. Mamy dobrych młodych zawodników, którzy grają w najlepszych naszych klubach w pierwszym składzie. I myślę, że jeśli chodzi o młodzież, o, o przyszłość naszej reprezentacji, że na ten moment, o ile oczywiście to nie spadnie w dół, to myślę, że na ten moment nie mamy się czego martwić.
No tak naprawdę to, czy to jest złote pokolenie, czy nie, zweryfikuje turniej we Francji. No i miejmy nadzieję, że, że w końcu nam się uda wyjść z grupy. No i też widać, że Polski Związek Piłki Nożnej stawia na młodzież, stawia na wychowanków. I teraz też wyszedł ten podręcznik do szkolenia młodzieży, narodowy model gry, ale też ostatnio wprowadzili jakieś premie za, tak, za ilość wychowanków grających w pierwszym zespole.
Mhm.
Więc widać, że Polski Związek Piłki Nożnej stawia na to, żeby szkolić jak najwięcej młodych piłkarzy polskich niż sprowadzać z zagranicy.
A sądzicie, że takie zespoły jak Finlandia, nasz ostatni rywal, to jednak też mają pewien potencjał przed sobą, czy raczej będą pikować w dół, pikować i staną się chłopcem, chłopcem do bicia pokroju tych najsłabszych drużyn?
No myślę, że o sile zespołu mm, świadczą jego wychowankowie z kraju i, i siła mm, tych szkółek piłkarskich w danym kraju. No Finlandia no, no nie jest może yy, w tej kwestii jakimś europejskim gigantem. No ale może tak jak Polska, która też jeszcze kilka lat temu no, miała powiedzmy sobie bardzo średnią drużynę, to może oni za kilka lat też może dołączą do, do czołówki.
<clears throat> No tak, no to wszystko zależy od tego, co się tam dzieje w kraju. Więc no na razie Finlandia nic nie pokazała teraz ani w przeszłości. Nic, nic wielkiego nie, nie wygrała. Nie awansowała chyba też nigdzie. Więc Zobaczymy, jak to się rozwinie. No, wiadomo, tam poziomu San Marino czy Gibraltaru raczej nie osiągną aż tak niskiego. Jednak no, ileś tam ludzi mieszka w tej Finlandii i coś tam powinni grać, skoro, skoro są tam kluby piłkarskie, jest kilka lig i coś tam zawsze jakiś porządny piłkarz powinien z tego wyjść.
Media w Finlandii były, eufemistycznie mówiąc, bardzo surowe w ocenie występów swoich podopiecznych. Myślicie, że to faktycznie Finlandia jest taka słaba, czy Polska taka silna?
Ja myślę, że jedno i drugie po części, bo Polska zagrała w tym meczu jak taki rasowy zespół, pokazała, kto tu jest górą, poza tym graliśmy u siebie, to też się gra inaczej zawsze. No a Finlandia może chciała, ale no nic z tego nie wyszło.
No tak. Przypomniał mi się teraz mecz, jak Polska grała z Hiszpanią, to było rok albo dwa lata przed Euro.
To początek trenera Smudy.
Tak, już dokładnie nie pamiętam. I wtedy też dostaliśmy takiego mocny, mocny, mocny pogrom od Hiszpanów, chyba sześć do zera było wtedy. Więc yy, myślę, że <laughs> wtedy Polska no, była mniej więcej w takim samym momencie jak Finlandia teraz, no może z trochę z mocniejszymi zawodnikami.
Ale potrafiliśmy się mimo wszystko po takim pogromie wygrzebać.
Hmm.
I mamy teraz, myślę, że jak na te czasy, bardzo dobry zespół.
No tak, ja chciałem zadać takie jedno pytanie, ponieważ kilku zawodników, czy wielu zawodników, powiedzmy, z tych nie, nie grających, nie grających do tej pory pierwszych skrzypiec miało okazję wystąpić przeciwko Finlandii. Który najbardziej was zaskoczył pozytywnie?
Myślę, że zarówno Wszołek, jak i Starzyński zagrali bardzo dobry mecz. Zresztą obaj strzelili w tym meczu bramkę, Wszołek nawet dwie. No, tak patrząc na, na ich grę, to myślę, że są, myślę, dobrą alternatywą dla naszych podstawowych zawodników, nawet w kwestii wyjazdu na Euro.
No tak, tak. Młodzi, czy no młodzi, nie wiem, no ci, co zostali powołani, którzy nie byli powoływani wcześniej do reprezentacji, pokazali się, jak właśnie Starzyński, czy Wszołek, czy Salamon, który też mi się bardzo podobał, zarówno w meczu z Serbią, no i w meczu z y, Finlandią wszedł z ławki i zaliczył asystę bardzo ładną.
No także Nawałka ma ból głowy tak naprawdę, kogo wziąć na Euro, a kogo nie wziąć.
Myślicie, że dobry pomysł, żeby tak powiedzmy no na ostatniej prostej jeszcze prowadzić tę, yy, tę rekrutację, żeby jeszcze tych zawodników sprawdzać? Czy to jest dobra idea, żeby powiedzmy takiego zawodnika, który no dopiero co przed mistrzostwami, można powiedzieć, dostał pierwsze, pierwsze powołanie od dawna, wziąć na turniej?
No myślę, że tacy zawodnicy, którzy teraz pokazują wysoką formę, szczególnie ci młodzi, z nimi może być taki problem, że oni mogą na tym turnieju w cudzysłowie się podpalić i no, mogą po prostu może zjeść ich trema. Jednak myślę, że skoro mają w tym momencie dobrą formę, to czemu nie? Myślę, że można by ich zabrać, na przykład jako alternatywę dla takiego Łukasza Szukały, który no, w tym momencie nie błyszczy formą. Jak najbardziej.
No tak, powiem szczerze, że najlepszym rozwiązaniem będzie to, jeśli Nawałka zabierze zawodników, którzy są w formie, a nie no, którzy tam gra, grali w reprezentacji, w eliminacjach, ale no, nic nie grają w klubach, nie? Widać, że chłopiec się stara w, w, w klubie i ma dobre wyniki, no to warto go powołać i, i tego, i, i żeby zagrał. No i tak też było teraz w tych meczach i po, pokazali się ci, którzy wcześniej w reprezentacji nie byli, ale teraz formą błyszczą w klubach.
A jak zapatrujecie się na te dwa ostatnie sparingi, które mają być już powiedzmy sprawdzianem tej wyselekcjonowanej kadry? Holandia, rywal, który nie dostał się na Euro, a jednak no, klasa sama w sobie, a Litwa chłopc do bicia?
Myślę, że Holandia, mimo że jest takim dobrą, powiedzmy sobie, bardzo dobrą europejską drużyną, no myślę, że są troszeczkę w dołku teraz, a Polska jest w gazie i pokazali nawet w meczu z Niemcami, że są w stanie wygrać z mistrzami świata. No, dlatego myślę, że mecz z Holandią jest jak najbardziej do wygrania. No oczywiście to też zależy od składów, kto jakim składem zagra, czy Polska będzie grała w stu procentach pierwszym składem, czy Holandia będzie grała pierwszym składem. Jednak mimo wszystko jacy zawodnicy nie wybiegną na boisko, to myślę, że ten mecz jest do wygrania. Jeśli chodzi o Litwę, to no, myślę, że to będzie mecz yy, myślę, że podobny jak z Finlandią. No, Litwini no, nie pokazują nic ciekawego, nie ma tam znanych zawodników, Liga litewska jest też słaba, więc no, nie mają za bardzo żadnych, powiedzmy sobie, asów, żeby, no, żeby w tym meczu z Polską się pokazać i wygrać ten mecz.
No tak, Holandia w dołku, ale jednak nadal mocny europejski zespół. Myślę, że będzie wyrównany mecz i tutaj wynik może zarówno i Polska, jak i Holandia mogą wygrać ten mecz.
Yy, I yy, jeśli chodzi o Litwę, no to tak już wspomniał Igor. Yy, przeciwnik podobny do Finlandii. Myślę, że, yy, że uda nam się z nimi wygrać bez problemu.
Uważacie taki dobry pomysł właśnie, żeby przed samym turniejem zorganizować sparring ze Słabeuszem, po prostu strzelić parę goli, poprawić humory. To działa?
No myślę, że to jest bardzo dobry pomysł i taki mecz z takim słabszą drużyną nie jest y, właśnie ustawiony przez przypadek, bo jeżeli te sparingi zostałyby ustawione odwrotnie i byśmy na końcu grali z Holandią i jeszcze przegrali ten mecz dwa trzy zero, to myślę, że chłopaki podczas turnieju no, mieliby w głowie gdzieś to, że z Holandią przegrali. No i mogłaby gra zupełnie inaczej wyglądać, a tak jak strzelą Litwie kilka bramek, wygrają wysoko ten mecz, to będą na pewno lepsze nastroje.
Też tak myślę. Przed Euro dwa tysiące dwunastym graliśmy bodajże z Andorą. E, tak, dokładnie.
cztery zero.
E, no i widać, że z entuzjazmem piłkarze podchodzili do turnieju, jednak turniej zweryfikował ich umiejętności aktualne, no i
Oraz umiejętności trenera.
tak. No i niestety no, wyszło jak wyszło. No, miejmy nadzieję, że tym razem to pomoże. No i nasi zmotywują dodatkowo, wygrają w pierwszy mecz i przystąpią do kolejnych z wiarą w to, że mogą coś osiągnąć.
Także dziękuję Wam serdecznie za Wasze opinie. Chcielibyście, chcielibyście jeszcze coś dodać?
No myślę, że mogliśmy doczekać się w tych czasach bardzo dobrej drużyny. No nie pozostaje nam nic innego, jak trzymać tylko kciuki, aby pokazali tą formę, co grają teraz na Euro i myślę, że jak najbardziej mają szansę wyjść z grupy.
Kacper Studziński.
No, ja tylko życzę wszystkim reprezentantom, którzy są tam, którzy mają szansę gry w reprezentacji, żeby się pokazali w klubach jak najlepiej. No i żeby Nawałka miał ból głowy, kogo wybierać, a nie żeby wybierać kogoś, bo musi kogoś wybrać.
Tak. Także jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję oczywiście również Państwu za to, że nas oglądacie. Także no, do zobaczenia za jakiś czas w spotkaniu, w studiu przed spotkaniem Polska-Holandia. Do usłyszenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Znów uwierzymy, że umiemy grać.